Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z tej strony ksiądz Maksymilian Jezierski, duchowy przewodnik żołnierzy pielgrzymów. Już jutro, z samego rana, sprzed tej katedry polowej wyruszy kolejna piesza pielgrzymka żołnierzy na Jasną Górę. Będzie to niezwykła pielgrzymka, dlatego że międzynarodowa. Wezmą w niej udział żołnierze nie tylko z Polski, ale także ze Stanów Zjednoczonych, Słowacji, Ukrainy oraz Niemiec. A teraz zajrzyjmy do naszego obozowiska, gdzie gromadzą się już żołnierze z całej Polski i z zagranicy i jak wyglądają ostatnie przygotowania do jutrzejszego porannego wymarszu na pielgrzymkowy szlak.
Panowie? Ile osób, ale nie mamy tego, to już.
Kierowca będzie proszony o pokazanie dowodu osobistego, a panowie książeczki.
Mhm. Musimy go spisać, nie? No, piszemy. Czyli samochód na placu alarmowym, proszę.
Okej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tę mszę świętą sprawuję za wszystkich pielgrzymów, za wszystkich tych, którzy przygotowują tę pielgrzymkę, bo oni są razem z nami. Żeby jedni może mogli iść, to inni już dużo, dużo wcześniej rozpoczęli przygotowania. Idziemy w tej pielgrzymce, aby prosić o wiarę dla Kościoła, prosić o wiarę dla nas, abyśmy byli mężnymi, odważnymi świadkami Chrystusa, Kościoła w dzisiejszym świecie. I tego sobie i wam życzę na ten czas tej pielgrzymki, na czas rekolekcji w drodze.
Zapraszamy do codziennego śledzenia naszych relacji z pielgrzymkowego szlaku oraz do duchowego towarzyszenia naszej pielgrzymce. Do zobaczenia i szczęść Boże.